Przypuśćmy, że przychodzi do mnie klientka e, i chce hipnoterapii i ja w czasie sesji mówię takimi słowami, operuję takimi słowami, które na przykład dotyczą buddyzmu. I co się dzieje? Klientka nie przyjmuje tych sugestii, nie bierze ich jak swoje. I to, co chciałam Wam po- powiedzieć o Waszym systemie wartości, to jest to, że w czasie hipnozy cały czas system wartości, który macie, jest obecny, a to oznacza, że nie jestem w stanie powiedzieć jakiejś sugestii, którą Ty od razu przyjmiesz. Ona musi być zgodna z Twoim systemem wartości. I jest to takie zabezpieczenie. Ponadto mówię też taką sugestię, że bierzesz wszystko, co korzystne, resztę odrzucasz. E, czyli też podświadomość filtruje jeszcze, co jest zgodne z Tobą, z Twoim najwyższym dobrem.